Sprawy, która jest innej materii. Do Państwa na pewno wrócimy, do szpitala Pro Familia i do naszych wspaniałych gości, bo mamy jeszcze jednego tutaj pana, bardzo przystojnego mężczyznę, który napisał do mnie, że jest stary i schorowany. Ja protestuję, bo pan wygląda jak Carrington, jak bardzo, bardzo...
Jean Gabin, Jean Gabin, nie?
Podobny do Jean Gabin, pan profesor Bielecki, ale pan napisał, że pan jest stary, schorowany i nie jest w stanie skutecznie bronić się przed byłą żoną i dwojgiem dorosłych, wykształconych, przy pomocy pana pieniędzy podobno, dziećmi, które okazały się nie jego dziećmi, co być może ma kluczowe znaczenie dla bardzo skomplikowanej historii takiego pana ojca Goriot, bardzo niegdyś bogatego, bardzo wykształconego jubilera, który pracował przy metalowych koronkach w Niemczech za czasów, kiedy się zarabiało marki.
Tak, tak. Patrzę na niego.
Stracił obecnie dorobek życia, dom za 8 milionów, ze stawem z pięknymi karpiami, który położony jest blisko Starówki Gdańskiej, hotel w budowie, bo podarował wszystko owym ukochanym dzieciątkom, dzieciom dorosłym. Dziś pan jubiler, producent mebli w tak zwanym międzyczasie, żyje z zasiłku, z poczuciem zmarnowanego życia. Oto ta opowieść. Witam pana, to tu piękne położone nieruchomość. Pan wygląda jak Carrington, nie przymierzając.
No, przed śmiercią chyba akurat.
Dlaczego nie?
Dlatego, że ten dom jest pewnym dowodem mojej klęski życiowej i katastrofy.
Gdybym był bogaczem, dejdl, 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 digu, digu, dejdl, dejdl, dam. Cały dzień bym bidi, bidi, bum, gdybym ja był wielki pan.
Teraz jest pan przed wyrzuceniem z tego domu, przez ukochane dzieci.
A teraz jestem, przez ukochane dzieci, jestem w zasadzie przed dzień licytacji komorniczej, która nade mną wisi ponad rok.
Licytacja.
Po darowiźnie wyszło, że jeszcze on się przez całe życie znęcał pod wpływem alkoholu nad rodziną, czyli byłą żoną i dziećmi. Piękna pogoda, Tadeusz tam siedzi, kosi trawę, tutaj pojawia się raptem policja do niego, wyprowadza go w kajdankach.
Tak mnie skuli.
No i wyprowadzili.
A pan protestował? Przecież pan nie miał alkoholu.
Nie, no ale nie tak.
Nie był pan po drinku, mam nadzieję.
Nic nie mogłem zrobić, przyjechało ich dwóch.
Nic, przyjeżdża tak. On jest sam jeden, tu są trzy osoby, które występują.
Żona była i dwoje dzieci.
Była żona i dwoje dzieci. W ciągu tych 2 dni, kiedy on jest w tym areszcie, była żona łącznie z dziećmi, zabierają to, co uważają z tego domu, swoje rzeczy i wyprowadzają się. Wyprowadzają, zabierają ze sobą 2 samochody, które tu były, telewizor, tabletki do zmywarki, takie drobiazgi. Dlaczego nawet to, dlaczego o tym mówię?
Nawet to wzięli.
Dlatego, że jest to przez nich nazywane potem w każdym procesie sądowym jest to nazywane ucieczką, że oni w panicznej ucieczce musieli stąd uciekać przed oprawcą
Łącznie z tabletkami do zmywarki.
i z telewizorem pod pachą.
Moja małżonka przez bardzo długi okres czasu robiła wszystko, żeby to małżeństwo zniszczyć poprzez długotrwały romans utrzymywany z boku, o którym ja się przypadkowo dowiedziałem od małżonki małżeństwa, które przy okazji rozbiła także.
I dlategoście się państwo rozeszli.
Tak, oczywiście to była bardzo ważna przyczyna. Jeszcze w tym czasie nie mieliśmy dzieci, żeby było ciekawiej. Była żona, wróciła po pół roku, płacząc, przepraszając, obiecując, że już nigdy więcej to się nie powtórzy, że ona przyznaje, że była złą żoną, ale będzie się starała, tak jest.
Już się nawróci. Nawróci.
No, spróbujemy. I faktycznie z tego związku, z tego po powrocie, niestety, ale dzieci się urodziły.
Ale dzieci się szczęśliwie
Znowu wypłynęła jakaś paskudna historia, w której była zanurzona, umoczona moja eksmałżonka. Przypadkowo wracałem, wróciłem zamiast do domu, do Warszawy z towarem z Holandii, który wiozłem i mój odbiorca opowiedział mi, to była wczoraj twoja żona, pilnuj lepiej.
żony.
No i oczywiście ty głupku, czy coś w tym rodzaju.
Zamiast z towarem do Holandii jeździ.
I w zasadzie miał rację.
Przygoda, która spotyka wiele osób, nie tylko mężczyzn, czyli tak zwane rogi, ale też grom z jasnego nieba z ust własnej córki, którą pan uznawał za własną.
Ja ją spotkałem po raz pierwszy od lat, po 7 latach. <clears throat> Przypadkowo na Starym, na ulicy i zapytałem, że córeczko, jak możesz mi robić takie rzeczy? I ona odpowiedziała mi, że o co ci chodzi, ty nigdy nie byłeś naszym ojcem. Postanowiłem to sprawdzić.
DNA, ten wynik wykluczający domniemanego ojca jako biologicznego ojca badanego dziecka.
Tak. W obydwu przypadkach, czyli tak jest.
W obydwu przypadkach.
Przepraszam. Fatalnie.
On pozwolił im w luksusie żyć, wykształcił ich, w luksusowych warunkach żyli, mieli wszystko.
A małżonka, która przecież wiedziała, że go oszukała.
Była żona, tak. I to jest, no trochę jest to niestety, ale jest to perfidią, prawda?
Wystąpiłem o unieważnienie darowizny z powodu rażącej niewdzięczności obdarowanych. Tą sprawę przegrałem.
Pan Tadeusz darował dzieciom 47 setnych części majątku, po 47% majątku obojgu dzieciom.
Po 47, 1, 7, tak. Jeden 47, drugi 47, czyli tak.
I to było w 2005 roku. Wtedy pan jeszcze oczywiście nie wiedział, że to nie pana dzieci.
Nie.
Absolutnie nie byłoby darowizny, gdybym wiedział, niczego bym nikomu nie podarował. Dopóki byłem właścicielem, mogłem robić z tą nieruchomością, co chcę. Mogłem sam sprzedać wszystko i zatrzymać całą gotówkę sobie.
Tak. A pan jednak Ile ten majątek był wart wtedy, kiedy pan mu im darował?
Około 8 milionów złotych jest ten majątek, ta cała nieruchomość warta.
On walczy o przetrwanie w tej chwili, o byt. On żyje po prostu z pomocy rodziny,
Społeczny.
A nawet pomocy społecznej.
znajomych, nawet z pomocy społecznej, bo była już taka sytuacja. Hotel, cały ten budynek hotelowy był stan...
Nie może pan sprzedać tego?
No nie może, bo nie jego jest.
No nie mogę, nie jestem właścicielem.
Nie jego jest. To jest duży budynek, liczyli, że będzie taką też no, salą ślubów, coś takim pałacem ślubów. Był stan surowy.
A czyje to jest w tej chwili?
No dzieci rejestrują działalność gospodarczą w postaci 3 sklepów dopalacze.com.
Sieć z dopalaczami zakładają.
Tu na Wybrzeżu, na najlepszych punktach, Monte Cassino, Gdynia, Świętojańska, bardzo
Tutaj, tak. Mhm. Gdynia, może ja to już powiem. Gdynia dopalaczami.
Dopalaczami zaczęli. Tak.
Założenie tych trzech sklepów, żeby je założyć, to trzeba było mieć kilkaset tysięcy. To nie było tak.
To skąd oni wzięli te tysiące?
No, najprawdopodobniej były to pieniądze wyprowadzane tutaj.
ode mnie. Tylko jestem jedynym źródłem.
Tak, tak,
Pan twierdzi i źródłem.
Tak jest.
ponieważ oni nie pracowali.
Ale w jaki sposób oni to zrobili?
Kradli. 132 razy oczyszczali moje konto bankowe.
Ile razy?
132 razy w ciągu 2 lat oczyszczali, czyli stale zerowali moje konto bankowe.
W jaki sposób zerowali?
Twierdzą,
Tam były pieniądze z pana działalności.
na swoje konto.
Przelewali, tak jest, tak, na swoje konta przelewali.
I twierdzą, że ciągle brakuje pieniędzy.
Ile pieniędzy przelali w ten sposób?
Ja przypuszczam, że około 300 tysięcy złotych.
A pan nie sprawdzał, że panu z konta?
Ja w tym czasie to byłem zajęty produkcją srebra i po 2 miesiącach już jak sprzedałem dopalacze.com tutaj na Wybrzeżu, występują do ojca o alimenty, żeby temu człowiekowi staremu dowalić.
Ufał im, za bardzo ufał. Następną sprawę wytoczył.
Tak jest, żeby po prostu mu uprzykrzyć życie.
Nie mógł wychodzić, żeby nie mógł wychodzić z sądu.
Tak, z sądu, dokładnie, bo nawet był...
Tak, żeby po prostu, żeby biegał, tłumaczył się i w ogóle, żeby mu się odechciało żyć. Pół roku po sprawie o alimenty od ojca, kiedy rzekomo nie mają z czego żyć, kupują za 1 000 000 złotych 3 mieszkania własnościowe w Gdańsku.
Strona przeciwna korzystała z bardzo fachowej obsługi prawnej. W tej chwili korzystają z dwóch kancelarii. Tadeusz nie ma żadnej obsługi prawnej, po prostu go na to nie stać.
Jest z okolicy Grodna.
Pani taka przyjechała tutaj. Miała syna przystojnego, pracowitego, który miał żonę i dzieci.
Dokładnie. I wierzyła, który ma fantastyczną rodzinę i wnuki. I to ją...
Dobrze, że nie wiedziała tego.
Właśnie dowiedziała się, przez to zmarła.
Ale nie wiedziała, i chyba to ją chyba dobiło.
Przez to zmarła.
Naprawdę, bardzo szybko. Osoba w tak dobrej, doskonałej kondycji, bardzo szybko
Mama...
Mama zmarła z powodu zgryzoty,
tak.
Tak.
Tak, chyba tak.
że panu się tak nie powiodło.
Że w takiej sytuacji tak, że jest tak.
Tak. Sprzedała swoje mieszkanie właśnie, żeby mnie ratować, kiedy do babci dotarło, że ja nie mam żadnych, do mamy, że ja nie mam żadnych środków na
Do mamy twojej.
Utrzymanie.
utrzymanie i na obronę prawną.
Na obronę przede wszystkim.
To wtedy postanowiła i sprzedała własne mieszkanie, żeby mnie ratować. Usłyszała właśnie od syna, kiedy mówi do mnie, do ojca, Do roboty cwelu.
Tak.
Do mnie powiedział syn, już po darowiźnie, kiedy już nie musiał być kochanym synkiem, a nie ja kochanym tatusiem, tatuśkiem.
Synkiem. To pana powiedział jak?
Do roboty cwelu. Dla pieniędzy są gotowi na największe świństwo. Nie mają wyrzutów sumienia. Żeby mieć wyrzuty sumienia, trzeba mieć duszę.
Mamy panią, pana małżonkę, która wysłuchała zwierzenia w wykonaniu pana Tadeusza i wiem od koleżanek, które z panią wcześniej rozmawiały, że ten człowiek, który przedstawia się tutaj jako anioł, był człowiekiem, który panią prześladował i dzieci pani. Dobry wieczór pani.
Dobry wieczór, dobry wieczór, panie redaktor. Ten dom został wyceniony przez rzeczoznawcę, jest operat, gdzie jest 3,5 miliona wart i pan Tadeusz Bogusz też ma ten operat, się zapoznał. DNA to zostało sfałszowane.
Nie sfałszowałem żadnych dokumentów.
Proszę pana, na podstawie tych dokumentów, powołując się na błąd, obdarowywał pan w swoim mniemaniu dzieci, podczas kiedy okazało się, że nie są pana dzieci. To jest błąd co do oświadczenia woli.
Oczywiście.
Wiem, że pan wytoczył takie postępowanie.
Tak jest. Wytoczyłem teraz takie postępowanie.
W ramach tego postępowania sąd prawdopodobnie przeprowadzi ponownie badanie DNA i darowizna,
Tak jest.
Bardzo dobrze.
skutek tego powinien być taki, że będzie uznane to oświadczenie woli o przeniesieniu tej własności, tej nieruchomości.
Cofnięta. Będzie wycofana? Działanie w błędzie.
Chciał odebrać darowiznę.
A czy te dopalacze, które państwo, pani wykształcony, chyba syn prowadził, to też nieprawda?
Tak.
To wszystko jest wymyślone?
Nie, proszę panią, jeżeli chodzi o dopalacze, rzeczywiście syn prowadził 3 sklepy, natomiast środki na te sklepy mieliśmy z kredytu, to też potrafimy udowodnić. Jest alkoholikiem i to też jest w sądzie.
Sprawa mojego alkoholizmu została dawno wyjaśniona
Przez sąd.
Przez prywatne, nie, przez prywatne
przez sąd w dwóch instancjach.
W dwóch instancjach sądowych.
W dwóch instancjach sprawa jest zakończona.
Rzeczywiście czytałam dokumenty, z których wynika, że oskarżenia, które małżonka czyniła, upadły i prokuratorskie także.
Jednocześnie byłem także przez małżonkę oskarżony i przez prokuraturę wystąpiono o skierowanie mnie na przymusowe leczenie antyalkoholowe.
To prawda, czytałam to. I co, jak się zakończyło?
Też zostało to umorzone
zaniechano, dlatego że myśmy
Umorzone.
i jednocześnie a prokurator wycofał oskarżenie.
uciekli.
Oskarżenie.
Pan Bogusz ma stwierdzoną schizofrenię. Można to sprawdzić w Akademii Medycznej, dlatego że tam się leczył. Ja jeździłam, jak byłam na studiach.
To kto zdobył, proszę pani, w takim razie, kto zrobił fabrykę mebli i wysyłał oraz inne jakieś biznesy?
Było to wszystko, pani redaktor, wszystko wspólne. Ja też tyrałam, jak wszyscy pracownicy, którzy pracowali u nas, mogą potwierdzić, że od rana do wieczora pracowałam razem z panem Boguszem. Byliśmy po fikcyjnym rozwodzie, ale mieszkaliśmy wszyscy razem z dziećmi do 2008 roku.
Rozwodzie.
Mój wkład też był bardzo duży. Ja pracowałam w firmie budowlanej, pracowałam przy tych meblach, pracowałam przy tych latarkach, prowadziłam księgowość, bo jestem ekonomistą.
Rozumiem.
Wszystko było wspólne. Od 2008 roku, jak uciekliśmy, nie wpuścił nas nigdy na swoją posesję. Kłamie. Ma 4 rottweilery, które pilnują jego posesji. Wprowadził do swojego domu po 2 tygodniach panią Marię Walasik, która bez przerwy jest z nim. Czyli to nie jest tak,
Nieprawda.
To pani? To pani.
Nieprawda.
Jest tutaj pani Maria Walasik.
Kłamstwo.
no więc właśnie.
Pani Walasik żyje w swoim mieszkaniu.
Możliwe, możliwe.
Takich spraw tygodniowo znam bardzo wiele. Wszystko ma jedną osnowę. Gdy taki rodzic, tacy rodzice przekażą potomkom za życia dom, 50 hektarów, 3 hektary, dyskotekę.
Z tych
W tym momencie kończy się miłość. Ja po raz 10 apeluję. Ludzie, napiszcie testament, dajcie dziecku z notarialną pieczątką i powiedz, jak ja, synek, umrę, to wszystko jest twoje. Jak ty się zachowałeś jak cwel, to ja ten testament unieważnię.
Kiedy przekazałem notarialnie całą tą nieruchomość dzieciom, na ściśle określonych za obietnicą pomocy, natychmiast wystawili całość na sprzedaż w internecie.
O. No właśnie.
Dlaczego panu się nie udało odwołać darowizny? Bo sąd uznał, że zwracanie się do ojca ty cwelu mieści się w normalnej kategorii.
Tak.
Tak jak sąd apelacyjny
Niezupełnie.
Orzeczenia Sądu Najwyższego są na ten temat.
w EU uznał, że jeżeli mąż córki obdarowanej mówi do matki, która dała 200 tysięcy euro, ty stara lampucero, to nie przekracza granicy,
Bił ją. To jest miły komplement wobec mamusi.
Tak.
normalnych konfliktów.
Niezupełnie, bo chciałem tutaj proszę...
I dlatego pana darowizna mogłaby być odwołana, gdyby panu spalono, ja nie wiem, coś na głowie, ucięto rękę, doszłoby
Byłoby rażące.
O.
do...
Wtedy by była rażąca
Rażące.
Tak.
niewdzięczność i mógłby pan cofnąć tę darowiznę.
I na tym polega właśnie...
Bez dowodzenia, że był tatusiem.
Nie, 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 nie. W Sieradzu syn pobił ojca, padaczka, szpital drzwiami od stodoły i sąd stwierdził, że to była zwykła rodzinna
Ja bardzo... Tak.
A ja mam
sprzeczka.
I to jest...
ciągle tę naiwną pewność, że samo zwierzenie państwa z dwóch stron spowoduje, że sprawy, które toczą się tak powoli, nagle nabiorą tempa i być może spotkamy się przy końcu roku i państwo...
Czekam na licytację komorniczą, no niestety.
No nie, no może nie, proszę nie wypowiadać tego, proszę nie wypowiadać tego złowieszczego słowa, bo chciałam zakończyć optymistycznie, może nawet klasykiem, który ciągle lubię powtarzać, to muszę wyznać o tym, że każda szczęśliwa rodzina jest do siebie podobna, a każda nieszczęśliwa jest tak oryginalny sposób, jak w tym wypadku do siebie niepodobna.
No wszystko na to wskazuje. Dlatego, że sąd...
Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Dobranoc Państwu.